Niemiecki dziennik Die Welt informuje, że odkrycie ogromnego złoża ropy naftowej przy polskiej wyspie Wolin może stać się przełomem dla niemieckiej rafinerii PCK w Schwedt. Zakład należący obecnie do rosyjskiego Rosneftu od czasu wprowadzenia zarządu komisarycznego szuka nowej przyszłości. Berlin rozważa wywłaszczenie Rosjan, jednak problemem pozostaje brak chętnych inwestorów. Polska mogłaby odegrać kluczową rolę. Złoże Wolin East znajduje się zaledwie 60 km od rafinerii, co znacznie skróciłoby drogę transportu surowca w porównaniu z Gdańskiem. Kanadyjska firma Central European Petroleum podaje, że to największe konwencjonalne odkrycie ropy w historii Polski i jedno z największych w Europie w ostatniej dekadzie. Szacowane zasoby to 22 miliony ton ropy i 5 miliardów metrów sześciennych gazu. Kluczowe będą jednak dwa czynniki: wielkość i jakość złoża oraz zawartość siarki w surowcu, bo to zdecyduje o opłacalności wydobycia. Mimo potencjału inwestycji sprawa budzi kontrowersje. Niemieccy ekolodzy ostrzegają przed degradacją Zatoki Pomorskiej, a minister Till Backhaus krytykuje Polskę za brak konsultacji w sprawie eksploatacji. Odkrycie może zmienić układ sił w regionie, ale też wywołać nowy spór na linii Warszawa-Berlin.